Stany Zjednoczone, Louisiana. szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w niedzielny poranek, około godziny dziesiątej trzydzieści, na policję zadzwoniła dwudziestoczteroletnia Tamirihu Hubbard, mówiąc, że przez przypadek zastrzeliła swojego chłopaka podczas kłótni przy śniadaniu. Władze odpowiedziały na wezwanie i zjawiły się w domu przy East Lakeview Drive w La Place. Ofiara, dwudziestotrzyletni Joshua Jones, został postrzelony w klatkę piersiową i poniósł śmierć na miejscu. Jego dziewczyna, Tamirihu Hubbard, zeznała, że do kłótni między nimi doszło podczas śniadania, kiedy zjadła ona zbyt wiele z przygotowanego jedzenia i zbyt mało zostało dla jej chłopaka. Para borykała się z problemami finansowymi i miała bardzo ograniczony budżet. Hubbard zastrzeliła Joshua z jednej ze swoich broni i zeznała, że był to nieszczęśliwy wypadek. Jednak szeryf powiedział, że dowody rzeczowe wskazują na coś wręcz przeciwnego. Powiedział również, że z zeznań świadków wynika, że związek ten był bardzo burzliwy i wybuchowy, jednak nie było żadnej ewidencji w policyjnych dokumentach, żadnych wezwań i interwencji. dwudziestotrzyletni Joshua Jones był jedynakiem bardzo wyczekiwanym przez swoich rodziców. Jego ojciec zmarł, kiedy Joshua miał czternaście lat i od tej pory wychowywany był przez matkę, z którą łączyła go bardzo silna i głęboka więź. A teraz mama i rodzina pogrążona jest w żałobie, którą ciężko opisać słowami. Tamirihu Hubbard została aresztowana pod zarzutem zabójstwa drugiego stopnia i osadzona w areszcie. Kaucja wynosi jeden milion dolarów.